Żyć nie umierać. Jest w sklepach wszystkiego i pieniędzy mam, tylko lat za dużo. <laughs> A cukru było za Sowietów wcale cukru nie było, tylko konfety, cukierki. I nauczyli się pić herbatę. Cukierek bierze się tu i pijesz słodkie. A cukru nie było.
Cukru nie było.
Później, no później już trochę tam pod koniec, już jak Niemiec napadł, to już było po trochę.
Ja to tak...
A tak to cukierki, ale cukierków było pod dostatkiem. Można było kupić, torbami nieśli.
Ale to takie czekoladowe? Jakie to?
Nie, poduszeczki takie kwadratowe, nieduże poduszki.
Już nie ma takich cukierków.
Teraz, teraz nie widać takich.
Dzień dobry z pięknej miejscowości Boćki. U pana Eugeniusza jestem. Dzień dobry, panie Eugeniuszu.
Dzień dobry.
Pan to rodowity mieszkaniec Bociek.
Tak.
A który pan jest rocznik?
trzydziesty drugi. tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi.
O, pan to, panie Eugeniuszu, w dobrej formie.
O, czuję się dobrze.
Jak te Boćki kiedyś wyglądały?
Normalnie. To teraz trochę budynków więcej lepszych. Porozwalały te.
Do szkoły tutaj pan chodził?
Tak.
Do tej, której już teraz nie ma, do tej drewnianej, nie?
Do drewnianej. Jeszcze przed wojną to takie dwie szkółki były małe.
Trzeba było palić w tej szkole, w piecu.
A w piecach palili.
A w co kiedyś graliście jako ma- mali chłopcy? Jakie były zabawy? W palanta grali?
A jak? Palanta Niemca.
O, a w Niemca jak się grało?
A w Niemca dwa, dwie cegły, czy tam kamienie i kij podsta- patyk leży, kij podstawia się i wrzuca się jego daleko. No i on musi złapać, jak rzuci, nim wcześniej doleci, to później tam staje. Tak samo prawie jak palanta, jak stuknie, jak nie zdąży dolecieć, to musi <laughs> tam stać.
Ja, ja to w Niemca nigdy nie grałem, to nie, wiesz.
No.
A coś jeszcze grali w jakieś gry?
A grali jeszcze, to też musi nazywali Niemca, to kołek wybity i sznurek i, i ten gania dookoła biegają, a, a ten musi złapać jego. Jak złapie, to już ten wtedy koło sznurka stoi, gania. I u nas ganiali, siostry gęsi pilnowały, kaczaka zadusili. <laughs> Mama mówi, podaj was diabli.
A jak, jak było zimą w Boćkach? Na łyżwach jeździliście?
No bo już jak. Byli, ja miałem, tak, bo to, to było zamarznięte, ale i można było na śniegówkach, no sanna była, w ulicy to była sanna taka, że lód normalnie, niekutem koniem nie pojechał wcale.
Na nurcu? O proszę.
Było, To, to ja miałem śniegówki takie, te łyżwy śniegówki, że zagięte, to za fury czepiali się i, i, i jedzie. Jedne w tę stronę jedzie fura, to łapnęli za te. I batem czasem dostali tam, po, który pognał, no ja.
I poszedł. Panie Eugeniuszu, a na wiosce robili kiedyś kawały, że furtki wyjmowali?
No, zdejmowali.
Zdejmowali?
Ta, dla nas jak zdjęli, to chyba za cztery lat stała w, w tym w ganku tu u sąsiadów. Już zrobili nowe i, to, i później ganek rozbierali, jak, jak tam oni.
Znaleźli.
No i pytałem się, czy ja to bramka. Mówię, no, że nasza. Że tak, ale już ja zrobiłem. Drugie zrobili żelazne. A tamtej nie zna, kto by nie przyszło do głowy, a ten ganek był nieczynny. I ona stała, to i stała tam.
A na, na pół pośca sypali popiołem?
A jak?
<laughs>
Wiesz. O, my jak, to było po wojnie, tylko było dom u Sienkiewiczów, tam u sąsiadów, to była jedna ściana z desek, a tam no, nie całe prawie z desek, tam trochę z dyla było. Jak odbili Serdopuść, rzucili wiadrem jeszcze na ostatek, ten były obrazy, byli na tym, to, te deski, <laughs> obrazy aż pospadali tam, no to może i kamieniem, który stuknął, to cała granda jak chodziła.
Ojej.
Do mnie przyszła ta sąsiadka skarżyć się, że i ja byłem, ona mnie najlepiej znała po, po, od razu, a te, co byli dalej, to, to nie było.
No i co, przyszła naskarżyć?
No powiedziała, że, że, że stu, stuknęli w ścianę, że aż obrazy pospadali.
I, i, i co ojciec zrobił, jak się dowiedział?
To, a tam było na górsko gdzieś przybite jakiś tam stary obraz. I, a ta ściana była z deski, w jedne deski.
Mhm. I co wtedy ojciec dał pasów, czy nie?
Ja?
Ojciec dał wtedy, czy nie?
Nie, tam ojciec.
Nie. Obeszło się pana...
Za takie, za takie rzeczy, żeby tam,
Ka- kawały to były, a nie.
gdzie tam, tam, tam chodzili tu, co mieli robić? Już nie było telewizji, ni radia, nic. U nas było przed wojną, to było radio na słuchawki. Takie na dwa, w lesie, dwa, dwie wysokie wież, te żerdzi i antena i słuchawki nakładało się na uszy. O, ojciec jak to sprowadził, to powiedzieli, o, oszalał Amerykaniec, on myśli, że to jemu Ameryka, żeby do Warszawy mówić, a tu będzie słychał w Boćkach. A później przychodzili słuchać radia, to z początku chłopcy dziwili się, później starszy przychodzili, choć zobaczyć, jak to jest, nałożyć słuchawki.
Pierwszy raz słyszę o takim radio.
Ta, u nas był i, i był u aptekarza było też.
Na słuchawki.
I na słuchawki te.
To które to lata były?
No ja miałem, ile ja miałem? trzydziesty drugi rocznik, w trzydziestym ósmym roku mniej więcej chyba. Przed wojną, przed samą wojną.
Pierwszy raz słyszę o takim radiu.
Tak?
Super!
A.
I tylko w dwu, dwóch gospodarzy miało takie, nie?
No, to było normalnie tak jak o teraz te, te, te Walkmany, to, czy jak to, to, to na słuchawki było.
Słuchawki? Mhm. O, to petarda.
Można było, jak chcąc słuchać, to można było na talerzu położyć słuchawkę, to też można, ale to trzeba było tak siedzieć. Przy tym.
Mhm, super.
A później jak Niemiec przyszedł, kazał przynieść, już nie wolno było wcale radia mieć dla Niemca. Cztery razy szyte, pantofle byli podeszwy szyta, obszywana i biały pas, czy czarny pas.
A te buty to kto robił?
A szef zrobił, to później był moim swatem, córka była za jego synem, Derhajbo. I on na akordeonie grał, na akordeonie, bo on miał akordeon Hochnera sto dwadzieścia.
O proszę.
I grał na, i na tym, na kornecie grał też, na klarnecie.
A pan też grał trochę.
Ja na akordeonie to tak o, i drugi na bębnie kolega. I my tu tylko tak o, w domu tam na sali nie grałem.
Jeszcze by pan zagrał coś?
Tam, <laughs> a gdzie tam? Ja już dwadzieścia lat nie miał akordeonu w ręce.
dwadzieścia lat.
Albo i więcej.
Fajne czasy, no, były.
A, było dużo wesela. Teraz młodzież to tylko siedzą w tych, ta, przy telefonach.
W telefonach. A u was to jeden do drugiego chodzili razem, nie?
<laughs> Przytykają. A, to u nas jak było takie do siostry przyjdzie, do brata przyjdzie i do mnie, to u nas cała zbiór był, cała chata. Tylko w starej chacie jeszcze my mieszkali. Dom był taki ładny, nie był duży, ale ganek i
Piękny.
odekowany był.
Jak wyglądało kiedyś życie w Boćkach? Czym się ludzie zajmowali?
Rolnictwem.
A pan miał gospodarstwo?
Tak. Konie dobre, ładne lubiał.
Dużo ty...
Konie.
Dużo pan miał?
Nie, przeważnie jednego, dwa konie trzymało się. Po ziemi niedużo było. Lasu było dużo.
I w lesie było pole nawet. Tam to było dwadzieścia trzy hektary. Na zabawy chodzili wszystkie tego. Z wojska przy, pierwsze zaraz przy, zrobiłem zabawę, jak z wojska przyszedłem tu i akurat dziewczyny tu przywieźli z sankami.
O, to zima była.
Zima była w marcu, ale sanna była. I taki kościół przywoził i zapoznali się, a później to normalnie potańcówki robili.
A gdzie robili te potańcówki?
A to przeważnie w kuchni, kto mieli duże kuchnie.
Czyli w domach.
Tak, to tam było na zakręcie, a była chata zawsze nazwali, to tam nie pytali się, czy zabawy, tylko bierze akordeon i już i grali co wieczór. I na weselu pobili się jeszcze. <laughs> Nie tylko, no.
A czemu się pobili na weselu?
A gdzieś tam poszedł, e, Michalski poszedł tańczyć z drugo, z, z Tworowskiego żoną, tam z Gienią. No i, a ten był pijany i co ty? I już się zerwali się, ale że uspokoili się.
A widzi, się nie spodobało, nie?
No, a co nie spodobało się.
Dużo zwierząt było. Krowy przebiegały, kaczki przez...
A, pewno, całe ulice, z naszej ulicy, z Zarzecza jakieś dziewięćdziesiąt sztuk bydła gnali.
dziewięćdziesiąt sztuk bydła gnali.
Tak, dwa, był pastuch i był jeszcze, trzeba było po trzódkę dawali każdy. Tak? A z boczek tam parę trzody też szło. Park ogrodzony był, ulicą gnali. A tu kamienie byli, asfaltu nie było. Kamienie i rynsztoki z kamienia.
To pan trzydziesty drugi rocznik.
Tak.
Zapamiętał pan coś z wojny?
O, pewno. Ja, ja w trzydziestym dziewiątym roku była. To pamiętam wszystko, w lesie my mieszkali wtedy. A później Niemiec nas wygnał do Boćek, żeby partyzantom jeść nie dawali.
Z- zaznał pan biedy w życiu?
Co?
Zaznał pan biedy w życiu?
Można powiedzieć, że nie.
Że nie.
Nie, bo my na kolonii mieszkali, te świniaki i mleko było.
Mhm.
Zimą brat łapał zający, to po pięć sztuk wisiało w pichlorku zmarznięte. Na kolację to ziemniaki i mięso. U nas nie było biedy.
Teraz tych i zająców to już nie ma tyle, co kiedyś. Mniej już jest. Już tych zająca to ja zobaczę, ale już rzadko.
A, a gdzie to nie?
Już nie ma tak.
Wtedy było dużo, dużo było tak. I dużo zima, śnieg, on musi jedną dróżkę lecieć, gnyk postawi, już jest.
Mhm.
Dużo tam braniborcy łapali.
A jeden miał karabin, to i odsiedział w Rosji, aż zawieźli Sowiety Górskiego. Cztery lat dostał w Syberii.
Za to, że trzymał pisto- karabin, tak?
I, a on do kozy strzelał. Akurat koza przez rów przeskakiwała, a już na jego namierzyli policja. I on jak strzelił do kozy, takiego od razu wzięli.
To pan jeszcze i pamięta partyzantkę może tutaj, co?
No to już pewne, że partyzantka chodzili rabować.
Rabować.
A,
A jak były odpusty pod kościołem?
a to, to, to było wszystko, i obarzanki, i cukierki, i pust.
Lizaki były?
A ojej, lizaki i różne zwijane, jak z makiem, tego to już było zostawione przy kościele.
Teraz takich nie ma.
Teraz mniej tego.
No. To było zastawione, tak jak pan mówi.
Teraz mniej kupują, kiedyś to dzieci było do dużo, bo <laughs> to kobieta po dwa dzieciaki w ręku prowadzi i każdy krzyczy cukierkę, żeby kupić już, a kot pusto.
A jak były święta, to co, co pan pamięta? Mikołaj przychodził?
No jak? Przychodził.
A kto się przebierał?
No, ktokolwiek, z rodziny ktoś tam.
No i, i dobra, i co Mikołaj przynosił dla dzieci?
To zależy kiedy i jakie czasy. Jak przed wojną czy po wojnie, to co on tam mógł przynieść? Cukierka jakiego tam dał i tak, to, tak.
I się cieszyli, nie?
No cieszyli się, co tak jak teraz.
A takich cukierków to też tak nie tak łatwo.
A niełatwo było. A cukru było za Sowietów wcale cukru nie było. Tylko konfety, cukierki. I nauczyli się pić herbatę. Cukierek bierze się tu i pijesz słodkie. A cukru nie było.
Cukru nie było.
Później, no później już trochę tam pod koniec, już jak Niemiec napadł, to już było po trochę.
Ja to tak...
A tak to cukierki, ale cukierków było pod dostatkiem. Można było kupić, torbami nieśli.
Ale to takie czekoladowe? Jakie to?
Nie, poduszeczki takie kwadratowe, nieduże poduszki.
Już nie ma takich cukierków.
Teraz, teraz nie widać takich.
A jak nad rzekę chodziliście?
A te, a jak, to u nas od razu, za, za, za stodołę i od razu już.
I woda. Ale to inaczej wyglądała ta rzeka, nie?
A czysta woda płynęła, czysta woda i głęboko są.
Łapaliście raki tam? Raki się łapało, czy ryby?
Łapali raki, kto umiał tam takie czyżewskie i sokołowskie, było dwóch rybaków, to oni łapali raki i ryby.
U was w tych Boćkach to y, takie rynki były, że się można było, handlowali na takich rynkach?
Tak, tak.
I czym handlowali?
Było. A wszystkim, i konie, i krowy, i co się dało, a później zlikwidowali to.
Mhm.
A gospoda to tu była w tym, w środku Boczek.
W środku Bociek. Jak się nazywała?
Tak, to ja wiem. Pod Bocianem. Pod Bocianem, a ta, ta pod Bocianem, a starsza to była też nie wiem jaka ta, to pod Bocianem.
A co, panie Eugeniuszu, tam dobrego piwa można było się napić?
A jak dobrego piwa i wódki od rana do dziesiątej zamykali. A później Kazia, kończajcie, spierdalajcie i już <laughs> nie było.
Tak?
<laughs> Jak?
Że...
No inaczej nie wygoni. Kondratowa to powie, to chodzili, a Kazia była młodsza. To ona nie, inaczej, inaczej nie powygania. Dziesiąta godzina, jedenasta, a do rana by byli. Siedzieli niektórzy.
To i o której wyganiała? Któ...
O dziesiątej.
O dziesiątej. Do widzenia. Panowie, kończymy.
Ta, tak, <laughs> takie było do widzenia.
Dużo było muzykantów na wiosce? Na akordonach grali?
Był, był, był jeden, to mój swat później. I był z Jasionówki przywozili muzykanta.
To daleko.
Tak. No, do Jasionówki jakieś osiemnaście siedemnaście kilometrów.
A, dziękuję bardzo. A czego ja mogę życzyć dla pana?
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Czego życzyć można dla pana?
A, a czego dla mnie? Coś pan, to, to co mnie potrzebne, to pan nie mógł, bo lat mniej pan nie zrobi. A, a tak to zdrowie wszystkiego, aby zdrowie tylko.
Mhm.
Co tu? Telewizor mam dobry, spanie mam dobre, <laughs> jedzenie, tak.
Tak, to tak jak pan mówi, no.
No, tak.
Wszystko jest.